Witam serdecznie, to jest unboxing y, telefonu Pentagram Monster X pięć Pro. To jest pudełko, w którym telefon przyszedł. Pudełko ma wymiary około czterdzieści centymetrów, czterdzieści na czterdzieści na dwadzieścia, więc kolos. Zostało, telefon został zamówiony w firmie Monster poprzez Allegro. Jak można zobaczyć, telefon został wysłany bezpośrednio od dystrybutora, czyli firmy Action, która przejęła markę Pentagram. Pudełko jest ogromne, jak na taki, taką zawartość. Zostało zamówione razem z kartą pamięci yy, szesnaście giga. No i dokonamy otwarcia pudełka. Jest zaklejone. Pudełko jest ogromne i jak widać, telefon jest praktycznie niezabezpieczony. Jedynie co to jest przegródka, którą niby telefon był przyciśnięty. Ogromny karton, który jest tak naprawdę pusty. Gratulacje dla firmy, która to pakuje. Co ciekawe, pierwsza przesyłka, która była doręczana przez firmę G L S, niestety nie dotarła do mnie. Po kontakcie ze sprzedającym powiedział mi, że po prostu została uszkodzona przez kuriera i na drugi dzień została mi wysłana druga przesyłka. No i widać, mamy telefon, karton z telefonem, bardzo ciężki. Myślę, że około kilograma to jest najmniej. No i karta Goodrama szesnaście giga klasy czwartej. I jeszcze, jeszcze jest specyfikacja dostawy. To nie będę pokazywał. Kartę odłożymy na bok. No i mamy pentagrama w pudełku. Jak widzimy, oryginalne pudełko. Telefon jest nowy. Eee, ostrość. No jest problem z łapaniem ostrości. Ogólnie, jak widać, wyświetlacz pięć cala, rozdzielczość H D.
Niby wzmocniony wyświetlacz. Dwie baterie, jedna po, o pojemności trzy tysiące, druga o pojemności sześć tysięcy miliamperogodzin i do tego dwie klapki. Procesor Qualcomma Snapdragon czterysta M S M osiem dwa dwa osiem cztery razy jeden przecinek cztery gigaherca, do tego jeden giga RAM, cztery giga wbudowanej pamięci. Układ graficzny Adreno trzysta pięć, Android cztery trzy, obsługuje Dual SIM i H S D P A plus do dwudziestu jeden mega. Yy, kamera jest to trzynaście megapikseli. Opcyna, y, ogólnie jest ustawiona jako y, osiemnaście megapikseli, y, jako y, interpolacja obrazu. Autofokus, lampa, y, lampa flash L E D, czyli popularna dioda doświetlająca. Przednia kamerka ma dwa megapiksele. Oczywiście standardowo złącze słuchawkowe trzy i pół cala, mini jack, slot kart micro SIM, yy, przepraszam, micro S D. Ogólnie yy, z tego co wiem, właśnie telefon obsługuje micro SIM, yy, micro S B i odbiorniki G P S, A G P S, akcelerometr, czujnik zbliżeniowy i czujnik światła. Przejdziemy do rozpakowania telefonu. Ogólnie pudełko jest dość ładne. Jak widzimy, stylowe pudełko Pentagram na górze. Powered by Actina. Już zmieniony ogólnie na tym, tu też mamy Powered by Actina. Tu tak samo znaczek Actiny. Otwieramy pudełko i naszym oczom ukazuje się telefon. Telefon w opakowaniu foliowym. Na razie otworzymy, zobaczymy, co jest w zestawie. Pod pokrywą kryje się ładowarka, zwykła ładowarka w folii. Jest to ładowarka o napięciu wyjściowym pięć voltów. Nie wiem, czy to będzie widać. Oraz natężeniu dwa tysiące sto miliamperów, czyli yy, taka typowa tabletowa ładowarka, żebyśmy mogli dość szybko naładować tą większą baterię. Słuchawki, no po nich prawdopodobnie nie możemy się zbyt wiele spodziewać. Kabelek U S B, W dotyku dość szczerze tandetnej jakości. No ale jak to kabelki z Chin. Tu jest naklejka, która powinna być naklejona moim zdaniem na karton, zwykle przynajmniej tak jest. Służy pewnie także jedna część do naklejenia pewnie na gwarancję. No i oj, wypadło mi. Tak samo w foliach mamy baterię. Tu wypadła mi z folii. Bateria trzy tysiące miliamperogodzin i tak samo bateria sześć tysięcy. Bateria sześć tysięcy jest, tak jak można było się spodziewać, dwa razy grubsza. O, wypakujemy z folii. No i drugą stroną. Tak jak widać, nawet można powiedzieć, że bardziej niż dwa razy. Jest strasznie ciężka. Na pewno odczujemy różnicę. Dodatkowa klapka na pojemniejszą baterię. Co tu mamy? Jeszcze książeczki. Książeczka Android jest prosty. W niej mamy krótką instrukcję po całym Androidzie. Ogólnie pierwsze kroki. Oraz y, tamta instrukcja jest po polsku. Tu mamy skróconą instrukcję obsługi. Tu mamy kilka język polski, angielski, czeski, słowacki i węgierski. Więc od razu wiemy, na jakie to rynki mniej więcej telefon jest. Mamy jeszcze w pudełku kartę gwarancyjną Pentagrama, dwadzieścia cztery miesiące, serwis door to door i karta z naklejonym numerem seryjnym urządzenia, oczywiście nie podbita, jak to bywa w wysyłce internetowej. No i ostatni papierek to jest deklaracja zgodności, że telefon spełnia wszystkie normy Unii Europejskiej i jest dopuszczony do obrotu w Unii Europejskiej. Rozpakowaliśmy urządzenie. Tak pokrótce wygląda zestaw cały. Jak widać. Ogólnie pudełko robi dobre wrażenie. Akcesoria może niekoniecznie, ale to już przejdziemy teraz do telefonu. Na telefonie, jak widać, jest naklejona folia. Niestety folia nie chce zejść. Schodzi od razu blister. Sama naklejka na folii. To jest typowa chińska folia, jaka często przychodzi do nas, gdy zamawiamy jakiegoś Chińczyka. Ogólnie jest włożona y, cienka klapka. Telefon się otwiera dość prosto. No i mamy telefon. Dioda aparatu.
Dioda doświetlająca L E D. Dwa sloty na karty SIM. Jak to bywa już w telefonach, jeden y, obsługuje trzy G, drugi obsługuje G S M. Nie wiem, jak jest w tym modelu, ale w wielu y, można po prostu w systemie przełączyć sobie, w którym slocie akurat chcemy. To są prawdopodobnie karty micro SIM, chociaż nie jestem pewien wielkości. Zaraz sprawdzimy. Tu mamy slot na kartę S D, numer I M E I, oczywiście Made in P R C, czyli Chińskiej Republice Ludowej. Założymy klapkę i włożymy na razie cięższą baterię. Ogólnie klapka dość ciężko wchodzi, jednak jak już wszystkie zatrzaski złapią, to trzyma bardzo dobrze. Ogólnie tak wygląda telefon. W prawej krawędzi mamy dwa przyciski, włącznik oraz y, to jest przycisk y, programowalny tak naprawdę, z tego co wiem. Y, można go używać jako spustu aparatu albo zrobić screenshota i chyba ma jeszcze jedną funkcję. Y, u góry mamy port micro U S B oraz wejście słuchawkowe. Moim zdaniem jest to dość dobre połączenie, gdy na przykład chcemy korzystać z powerbanka, chociaż w takim telefonie nam raczej nie będzie potrzebny ze względu na tą pojemniejszą baterię. Na lewej stronie urządzenia mamy tylko y, przyciski głośności. Na dole mamy tylko otwór mikrofonu. Z tyłu mamy na klapce yy, wejście do, wejście, przepraszam, otwór na mikrofon aparatu, przynajmniej tak wygląda. Na dole mamy logo pentagrama oraz yy, kratkę na głośnik. Kratka jest bardzo duża, jednak głośniczek znajduje się tylko z jednej strony i jest malutki. Po prostu jest tak zrobiony chyba bardziej dla zmyłki, dla użytkownika. Yy, obiektyw aparatu nie wystaje poza krawędź obudowy, więc nie powinien się rysować. To przejdźmy do włączenia urządzenia. Zobaczymy, jak to wygląda. Może tak będzie, będzie widać bardziej, albo nie.
I czekamy, aż uruchomi się urządzenie. Yy, ogólnie yy, z tego co wiem, w Antutu osiąga około dziewiętnastu. O, mamy muzyczkę, bo tam animację dostosowaną. No i mamy uruchomiony system, brak kart SIM. Od razu wyświetla się informacja po angielsku, no niestety nie jest w pełni spolszczony z tego co widzę, że yy, nie ma karty SIM i prosi, żebyśmy włączyli. Ogólnie co jest w tym telefonie innego, co wyróżnia, to przyciski funkcyjne. Yy, nie spotkamy tu typowych dla Androida domek, yy, strzałka wstecz oraz yy, menu. Mamy tutaj na środku kółeczko, które zastępuje nam właśnie domek. Przy przytrzymaniu przechodzimy do listy uruchomionych aplikacji. Jak widzimy, lewa strzałka zastępuje nam menu, lewa kropka, przepraszam, a prawa przycisk wstecz. Ogólnie preinstalowane mamy trochę oprogramowania, jak widzicie Adobe Reader, Angry Birds, program Avast, Qualcommowski program Baterii Guru do zarządzania baterią. Ogólnie chwilę trzeba poczekać na pierwsze uruchomienie. O. Yy, ale to jest przyzwyczajenie z Nexusa czwórki, yy, jeśli chodzi o przyciski. Mamy jeszcze yy, program Kingsoft Office, jak dojadę kropka p l, Facebook, ogólnie GAppsy całe, yy, M X Player. Yy, co tu mamy? Oczywiście jest yy, wbudowane radio F M, yy, Skype, yy, Twitter. Mamy tutaj też yy, wbudowany skrót do yy, instrukcji obsługi. Cała instrukcja obsługi urządzenia. Ogólnie widać się przewija bardzo sprawnie. O, nie musimy praktycznie czekać na wczytywanie się strony. W Adobe Readerze domyślnie. Y, tu jeszcze ostatnia strona. Viber, Waze i dodatkowa aplikacja zegary. Prawdopodobnie są to, y, można sobie dodać zegar y, zgodnie z y, strefą czasową. Ogólnie jest to czysty Android, lekko zmodyfikowany. No tu niestety nie widać rogu. Jest to na... A to jeżeli kawałek odkleję.
O, odkleję to. Nie będziemy się. Na wstępie teraz u mnie ma sześćdziesiąt cztery procent baterii. Wskazuje. No, data oczywiście jest ustawiona domyślnie. Nie jest, nie jest obecnie włączona karta SIM, ani nie jest podłączona z siecią. Ogólnie to jest czysty Android i tylko dodane niektóre funkcje oraz obsługa yy, kart SIM. O, jeszcze, jeszcze nie założyłem aplikacji Color Note i latarka, która służy jako, yy, która pozwala diodzie L E D służyć jako latarka. Dość często spotykane w takich telefonach. No nie oszukujmy się, jest to typowo chiński telefon przebrandowany na y, polską markę. Nie możemy się po prostu spodziewać nie wiadomo czego. Tu mamy konfigurację kart SIM. No niestety nie mam obecnie nic wsadzone i nie mogę zobaczyć, jak to wygląda. Tu mamy właśnie, jak mówiłem, yy, konfigurację tego klawisza hotkey. Możemy wybrać muzykę, kamerę i rzut ekranu. Weźmiemy muzykę. Mamy ostrzeżenie. I po naciśnięciu tego przycisku otwiera nam się menadżer, yy, odtwarzacz muzyki. Widzimy, tu jest najzwyklejszy, najstarszy yy, odtwarzacz muzyki, jaki jest w Androidzie. Jego początki chyba sięgają Androida dwa trzy, bądź nawet wcześniejszego, więc szału nie ma. W informacjach w telefonie przetłumaczony w większości system, wersja Ronda cztery trzy cztery zero, więc można było się pokusić o Androida cztery cztery. Nie wiem, czy firma Pentagram yy, pokusi się o update, yy, bo na przy-, przykładowo na takim jądrze działa yy, Nexus cztery, który dostał notabene obecnie Androida pięć, yy, co nie spodziewam się w tym telefonie. Yy, ogólnie ten telefon kupiłem tylko dlatego, yy, ze względu na tą dużą baterię, bo obecnie mam i Nexusa, i jeszcze jeden telefon, bo yy, dość yy, często korzystam z yy, internetu i przykładowo słucham radia internetowego yy, i po prostu jeden telefon mi nie starczał, a noszenie dwóch telefonów nie jest za wygodne, więc postanowiłem na razie zmienić Nexusa na ten produkt Pentagrama. Yy, Zapoznając się jeszcze z opiniami użytkowników, dość często yy, natrafiałem się na opinię, że telefon się zawiesza yy, przy korzystaniu przykładowo z trzy G. Yy, nie wiem, jak to jest, zobaczę. Podobno yy, Jest to naprawione w jakimś y, kustromie dostępnym na forum android kropka com kropka p l. Y, serdecznie zapraszam. Y, ale nie wiem, jeszcze nie testowałem, zobaczymy, jak to u mnie będzie się działo. Ogólnie telefon działa sprawnie, ale to zwykle tak bywa na telefonach z Androidem, domyślny launcher. Tak to jest, jak telefon jest nowy, niezawalony. No to może zobaczymy z kartą SIM. Chwilę poczekajcie. Wyłączymy go. I przy okazji yy, zamontujemy grubą baterię i klapkę. Telefon się wyłącza. Później będę próbował zdjąć tą wierzchnią część folii, bo yy, jak wiecie, przy nakładaniu folii mamy yy, od zewnątrz jeszcze folię ochronną, która się bardzo rysuje. Pod nią, pod tą folią jest już yy, zwykła folia, która powinna być właśnie domyślnie na telefonie. No ale niestety nie, nie, nie chcę odejść za pomocą tego paska, który jest do tego przeznaczony, więc nie będziemy się na obecną chwilę siłować. Baterie mają z dwóch stron takie podpórki do paznokieć, żeby można było dość łatwo wyjąć. Yy, akumulatory różnią się tylko grubością i czasem pracy oraz jest yy, modem oczywiście obrandowany Pentagram B P pięć X I, a drugi to jest dziesięć X I. Baterie prawdopodobnie litowo-polimerowe, chociaż tu piszę jedynie polimerowe. Wkładamy drugi akumulator, jak widać wystaje ogromnie poza obudowę. Jednak taka pojemność musi się gdzieś zmieścić. Drugą klapkę. Klapka ma wypustki, tak żeby bardziej przylegała prawdopodobnie. O, już widzę, jakieś ryski są na niej od środka, prawdopodobnie fabryczne. Zakładamy. Ta klapka wchodzi gorzej od tamtej, chociaż tu trzeba do-, użyć dość trochę siły, żeby zatrzaski zaskoczyły. Tutaj mo-, też widzimy, że obiektyw aparatu jest strasznie wklęsły. Zrobione takie wcięcie. Nie wiem, czy to ma yy, jakieś przełożenie. Widać też, że yy, otwo-, otwory na głośnik są zupełnie inaczej zrobione niż w klapce yy, małej. Ogólnie widać, że trochę, trochę się różnią te klapki. Łączymy.
Oj, nie włączyłem. O kurczę, zapomniałem o karcie SIM. Przepraszam Was bardzo. Oj, skleroza mnie boli. Karta SIM, złożymy do slotu jeden. Jak widzimy, karta SIM nie wchodzi, normalna, widoczne to są tylko micro SIM. Tu mam kartę z plusa, korzystam i z plusa, i z playa. Yy. I dlatego potrzebne są mi dwie karty. No mówię, ta druga obudowa się nie chce dostosować, trzeba użyć trochę siły, żeby zatrzaski doszły. No i włączamy. Ogólnie jak widzicie, telefon jest strasznie gruby. Według specyfikacji ma chyba półtora centymetra około grubości. Nie chcę teraz mierzyć. I dość mocno zyskuje na wadze. Nie wiem jak to jest, bo nie pamiętam teraz, yy, o ile wzrasta waga urządzenia, ale jest naprawdę odczuwalna. I z tego co też czytałem, czasami jest problem yy, z właśnie stanem naładowania baterii. O, od razu wyskakuje nam, co chcemy mieć, gdzie chcemy mieć transmisję danych, na której karcie SIM, która karta jest SIM aktywna. Możemy zmienić jej nazwę, ogólnie ustawić kolor, ustawić konkretne akcje dla konkretnej karty SIM. No tu nie, niestety nie są aktywne opcje, bo y, mam tylko jedną kartę włożoną. Y, prawdopodobnie będzie można, chociaż nie wiem, czy y, będzie można przełączyć usługę trzy G na drugi slot. Zobaczymy, może w ustawieniach coś takiego jest. No tu mamy jasność automatyczną, możemy przestawić. Automatyczny czujnik działa. Ustawienia. Więcej. Sieci komórkowe. I tutaj mamy o, ogólnie domyślnie ustawione tylko dwa G, więc możliwe, że nie będzie można przestawić. Chociaż nie wiem, to jest już do doprecyzowania. Możecie poszukać na forach. Ogólnie jak widzicie, telefon działa sprawnie. Stan naładowania baterii jest podobny do tego, która, który był na tamtej baterii, więc możliwe, że istnieje ten problem z zachowywaniem stanu baterii po podmianie. Ogólnie nawet pomimo tego, że telefon jest grubszy, dość wygodnie się, się go trzyma w ręce, dość dobrze leży i powiem, że, że nie przeszkadza tak bardzo. Jest dość odczuwalny w dłoni i dzięki temu też dość pewnie w niej leży.
Nie ślizga się tak bardzo jak yy, z tą małą, yy, cienką obudową. I myślę, że też jest dość wygodny w użytkowaniu, nawet z tą yy, grubą baterią. Więc yy, to by było na tyle w moim krótkim unboxingu tego telefonu. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Yy, zapraszam do dyskusji.